Cześć. To znowu ja, Jedi Skryba. Chyba taka stylowa zostanie. Albo nie, zobaczymy. To jest ten moment. To co widzicie, to jest ten moment. To będzie final unboxing. Finałowy unboxing. Doszło. Doszło to, co miało dojść. W tych pudłach jest książka i coś jeszcze. Jak widzicie, wszystko nienaruszone. <laughs> Nienaruszone. Pozdro dla całego serwisu Knight Rider Polska. Wiecie, o co chodzi. I zaraz zobaczymy, jak to wyszło. Od czego zacznę otwieranie? Tutaj jest, no nie wiem co, ale coś pewnie niespodzie- taka niespodzianka. A tu zaś jest y, creme de la creme, czyli książka. Może od tego? A może to będzie jakaś tajemnica? Nie, nie tego tego zaczynamy. Y, przepraszam, będę zaraz znikał z kadru, bo no, tak, tak mi lepiej tu, to, tutaj po prostu yy, robić tak. Dobra, to znikam z kadru. Cięcie. Tutaj naciąć. O, no dobra, to jest to, co myślałem. Ale pięknie, ale pięknie, patrzcie się. Już widzę, że to wyszło bardzo dobrze, tak jak sobie chciałem. Gumki się przydadzą. Te naklejki, to są będą naklejki. Zobaczycie je na kopertach. To będzie specjalne oznaczenie. Uhuhu, jedziemy. Może zacznę tak jednak. Zawsze się boję, że jak rozcinam takie rzeczy, że poharatam tutaj w środku, tylko z drugiej strony, z tego co wiemy, jak to takie rzeczy są robione, tam zabezpieczają ludzie. Chyba. A zobaczymy, jak to będzie. Chociaż... Chociaż nie, dobra. Miejmy trochę zaufania w ludziach. Co tu widzę? Folia bąbelkowa. O, jać. dziesięć sztuk. Dobra, to są zakładki! Yeah! Yeah! Jakież one piękne! Ależ piękne! A to jest bardzo ważne, dlaczego chcę pierwszej kolejności, bo pierwszy egzemplarz, jaki wyciągnę, będzie mój. To co, rozcinamy to. Już widzę, że jest fajnie. Już to widzę. Wait for it. Wait for it. Mam to. Tada. Oto jest. Nasz Rider Z A K T. I patrzymy. Wow. A czasem może faktycznie było lepiej. Czesław. Dobra, zobaczymy teraz tu. <laughs> O ja. O kurde. O rety. Tu coś oberwało, ale to... O ja się. I działa. Grzbiet działa. O, o, o ja cię. I to będzie egzemplarz zero jeden. I to będzie mój egzemplarz. Kurde, no nawet nie wiecie, nawet nie wiecie, jaki jestem. <laughs> O, jest wykaz. Uuu. Dobra, to tak wygląda unboxing. Jestem... Kurde, no zobaczcie może, może moją twarz. O. Dobrze, no to ja się tu, tutaj dalej sprawdzam resztę. Bo mogę pokazać po prostu tyle. Tak to wygląda. Wow, będę musiał to sobie na spokój już pooglądać. Wow. To ja się na razie żegnam z wami, pozdrawiam. Eee, no i oczekujcie na przesyłki. No, no, no i do zobaczenia, no, hej.